Żeby zrozumieć potrzeby ambulansu dla Kasisi, trzeba zrozumieć sytuację, jaka jest w naszym kraju. W Zambii nie istnieje nic takiego jak pogotowie ratunkowe, gdzie zadzwoni się i już szpital wysyła pogotowie, przyjeżdżają, zabierają dziecko. W Zambii trzeba dowieźć człowieka chorego na miejsce, do szpitala. I niestety czasem jest to bardzo trudne, szczególnie w warunkach kasiskich. Dzieci dotychczas woziłyśmy na materacu w samochodzie, który jest samochodem bagażowym. I niestety, ale czasami nie udawało nam się dowieźć ich do szpitala. Traciłyśmy je po drodze. Teraz, kiedy mamy coraz więcej dzieci chorych, coraz więcej dzieci, które potrzebują takiej nagłej opieki, nagłej pomocy medycznej, naprawdę potrzebny jest ten ambulans, żeby dziecko mogło dojechać pod kroplówką, mając dostęp do tlenu, bo tylko wtedy przedłuża się ich życie. W ambulansie jest idealne wyposażenie, jest butla tlenowa, jest dostęp do kroplówek, tam są specjalne półki na wszystkie potrzebne leki pierwszej pomocy. Jest również możliwość kontaktu między kierowcą, którym prawdopodobnie będę ja, i osobą, która opiekuje się dzieckiem. Z tyłu jest okno między nami, więc można w, każdym, w każdej chwili się kontaktować. Taki ambulans dla nas to było tylko marzenie dotychczas i nigdy nie wydawało mi się to realne, że będziemy go mieć. Ale z chwilą, kiedy powstała Fundacja Kasisi w Polsce, widzę, że to pragnienie może się stać rzeczywistością.